Ważna informacja dla tych, co teraz będą widzieć to. Ten odcinek wrzucam na poniedziałek. Czyli nie teraz, tylko w poniedziałek go wrzucam. A i przepraszam za YouTube. YouTube ma dziwne zagrywki. A. Co miałem powiedzieć, to, że nagrywam ten odcinek, że odebrałem jeden gen, a za tym kryją się nagrody. No i widać. Bo ja nie mogę. Ja w to kurna po prostu nie wierzę. Do Penny. Za to chyba, że tamte, tamtych zadymiarzy wchłonęło i wypuściło, to teraz mi za ochronę dali to. To jest chyba jakiś żart już. Rzadki na osiem. Epicki. Mityczny. To to jest żart. Ja nie mogę. Aha. Taki Percy ma kuna wielki łeb. A małą broń ma. A ciekawe, jak wygląda Tiki. A do tego wam nie powiedziałem. E, Penny właśnie u mnie ma już kolejną moc.
Smoking. Watch out.
Let's stay calm, but think fast.
I, czyli tak jak widzicie. A i jeżeli, drodzy widzowie, stamtąd dostanę jego, to to jest koniec. Bo powiem wam jedno, że jeżeli faktycznie mi się obniży to, że będę mógł kupić Amber, to tylko jedno. Idziemy prosto na mityki i na ultra legendę. To powiem tak, to będzie dla nas dopiero osiągnięcie. Bo ja automatycznie tu mega misję ukończono wszystkie. Zadaj tyle obrażeń, to to sobie zrobimy też. To robimy. Nie mogę wymienić się za trzy dni. To robimy, to robimy. E, to, to, to. Uleczyć. To, to. Stąd. To, to. Tu. A po to, że mamy nie tylko, że cały karnet wypełniony, ale tych, chcę z tych bonusowych do jasnej anielki zgarnąć. Znaczy te klucze z gwiazdką ja będę kolekcjonował. Także zbiorę tak. Max błyskotek, max monet i max punktów mocy po to, żeby ulepszyć więcej postaci. Na przykład wszystkich, których mam na hiperki. Na hiperdoładowania wszystkich na maksa. A później obojętnie będę kupował. Z kostiumów możecie mi dać znać w poniedziałek w komentarzach, jaki strój w kolejnych tamtych sezonach powinienem sobie kupić. Macie do wyboru. Skin do Edgara.
Przebrań sezonowych do... To nie wiem, kto to jest. Do Bibi. Mówcie do kogo. Mówcie, piszcie, a to się stanie. I teraz zaczynamy rundkę. Jeżeli zdobędziemy ten chaos stardropów. I tak jak mówię, ten odcinek szykuję na poniedziałek. Na razie nie spoiluję, co będzie jakaś nowa gierka na tym kanale, ale to jest tylko trailer nowej gry na kanał. Nie będę na razie mówił, bo to jest niespodzianka. I mówcie, jakby powinienem... Spierdalaj. Kurwa! Spierdalaj. Spierdalaj stąd. Spierdalaj stąd. Dobra, koniec, wkurwiłeś mnie.
Wkurzyli mnie, kurna. I tak to się wygrywa. Jakbym... A. I czemu tutaj nie mamy powiększonych głów? No jakby to powiedzieć... Tylko jak teraz wrócicie. O. Myślałem, że do legendarnego podskoczy, żeby mi wyskoczy nowy epicki zamy... zadymiarz. Na przykład ten zadymiarz jako śmietnik. Czy zbierzemy te nagrody, które tam się znajdują? Postaramy się to ukończyć całe. A i dla ważnego człowieka tutaj w Brawl Stars nie będę cały czas grał w fazę jeden na jeden. Gra nie polega tylko na jeden na jeden. Niech prowładca może trochę się zajmie sobą, a nie tylko jeden jeden, jeden jeden. Niech zrozumie tylko raz na zawsze, że nie będzie walki na jeden. Przestań ich tutaj zbawiać, baranie. Możecie się wybijać.
Kurwa. Bym był bólem, to bym ją zabił i jego. Sześć. To byśmy ukończyli i byśmy mieli kolejne tutaj. Obiecuję wam, w bonusowych będziemy otwierać, jak będą już do nowego karnetu jako trzy dni. To wtedy zbierze się jak najwięcej i będziemy otwierać. Może, może jeszcze tych bonusowych uda nam się zdobyć jego z tych zarąbistych strojów do Gale'a. Postaramy się, żeby to zrobić. I tak jak umiem, mówię, dziękuję za ten sensowny odcinek z gry Brawl Stars. Odcinek pojawi się w poniedziałek. Żegna was tym zarąbistym strojem do Broka. Żegnajcie. Pozdro i miłego dnia. Elo!